Dzień dobry najmilsi. Kiedy wertujemy wspólnie listę tematów, które przerobiłam na moim kanale, to zawsze dochodzimy do wniosku, że czasami czegoś brakuje. No i moi drodzy, ja stykam się z różnymi pytaniami i prośbami ze strony ósmoklasistów i zauważyłam, że w trakcie pisania waszych prac pisemnych, tych takich próbnych przed egzaminem, bardzo rzadko powołujecie się na jedną z waszych lektur, ale lektura ta jest wyjątkowo zabawna i pouczająca z drugiej strony. Mówię tutaj o dramacie, mówię tutaj o dramacie jako rodzaju literackim, a konkretnie o komedii Aleksandra Fredry zatytułowanej Zemsta. W zasadzie kiedyś wspominałam o tym w jednym ze swoich dawnych filmów, że cała historia sporu o zamek, a konkretnie o ten mur graniczny, nie jest do końca historią zmyśloną. Uwierzcie mi, Aleksander hrabia Fredro czerpał wiadomości z pewnych starych dokumentów dotyczących zamku w Odrzykoniu. I rzeczywiście były kiedyś swego czasu dwie rodziny, które ponad dwie dekady toczyły bój o prawo, prawda, posiadania, decydowania o właśnie tej części zamku. Ale to nie, to nie jest ten najważniejszy problem, który nas tutaj interesuje. Zastanawiam się, jak mogłabym Was przekonać do tego, żebyście się powoływali na bohaterów zemsty w swoich pracach. To nie tylko utwór, który śmieszy, i to nie tylko utwór, który ma Wam pokazać trzy rodzaje komizmu, ale zauważcie też, że ten utwór ma inne wątki. Po pierwsze jest to utwór o miłości, która mimo rozmaitych przeszkód doznaje spełnienia i kochani ludzie, którzy chcą być razem, ostatecznie razem są. Jest to również utwór o słabościach ludzkich, o wadach ludzkich, które związane są bardzo często również z nami, nie oszukujmy się, wady najważniejszych bohaterów, czyli Cześnika Raptusiewicza oraz Rejenta Milczka, to dosyć powszechnie spotykane niestety przywary ludzkie. Ale jest to także utwór pokazujący taki prawdziwy obraz polskiego szlachcica. No i oczywiście możemy również powiedzieć, że jest to utwór o zemście, o sporze, prawda? Mimo wszystko jednak zabawny, a więc utwór, który bawi i który dobrze się kończy. Przypomnijmy sobie zatem, o co chodzi w tych najważniejszych czterech aktach zemsty. Hmm, właśnie, ale zanim to zrobimy, chciałabym Was zapytać, chociaż wiem, że nie możecie mi bezpośrednio odpowiedzieć, czy uczyliście się kiedyś, jak czytać dramat? Jest to właśnie ten rodzaj literacki, który dzieli się na gatunki, jakie na pewno znacie, a więc komedię i tragedię. Te gatunki różnią się sposobem pisania, stylem. Tragedia jest znacznie bardziej wzniosła. W tragedii bohater najczęściej musi przeżyć jakiś bardzo istotny i bolesny konflikt tragiczny, czyli musi wybierać między złem a złem.
Jest to konflikt takich dwóch równorzędnych racji. W komedii natomiast mamy często właśnie ten komizm postaci, sytuacji czy języka. No i oczywiście wszystko kończy się dobrze. Ale myślę, że taka trudność w odczytaniu tekstu dramatu polega na tym, że musicie przede wszystkim opanować podstawową zasadę. Formą podawczą, czyli sposobem, w którym poznajecie bohaterów oraz wydarzenia, jest dialog oraz monolog. Pamiętajcie zatem, że każdy dramat ma swój tekst główny, czyli te słowa wypowiadane przez bohaterów, ale również tekst poboczny, pisany najczęściej czcionką pochyłą, informuje nas na przykład o pewnych wiadomościach z przedakcji albo najczęściej właściwie o miejscu, w którym bohaterowie ze sobą taką rozmowę toczą, o ich wyglądzie, czy też nawet o sposobie wypowiadania konkretnych słów. To są didaskalia, inaczej właśnie tekst poboczny. I my się o tym często uczymy, że są to takie informacje dla reżysera danej sztuki, danego dramatu, żeby wiedział, w jakich okolicznościach bohaterów ustawić, prawda? Ale to także są informacje dla nas. My dużo czerpiemy z tych informacji na temat właśnie okoliczności akcji, czasu akcji czy samych bohaterów danego utworu. Staramy się przede wszystkim ustalić, które postaci są najważniejsze, a które postaci są drugoplanowe. I z tych dialogów oraz monologów staramy się wyłonić pewne informacje. One bardzo dużo mówią już o tym, sposób mówienia postaci mówi o tym, jaka to jest postać, jakie wartości są dla niej ważne, do czego dąży. No i z tych dialogów również możemy wywnioskować, jakie jest takie najważniejsze przesłanie danego utworu. W gruncie rzeczy ja bardzo lubię czytać teksty dramatyczne. Niemniej, moi drodzy, muszę się pochwalić, że mając dwanaście lat sama napisałam tragedię, którą wspólnie z koleżankami wystawiłyśmy na podwórku, o czym wspominałam w jednym z odcinków. Tak, do tego stopnia byłam zafascynowana właśnie komediami i tragediami, które przerabiałam w szkole podstawowej. No i ta fascynacja do dziś mi nie minęła, ale oczywiście wolę dzisiaj oglądać doskonałe inscenizacje różnego rodzaju popularnych dramatów na deskach teatralnych, na przykład e, powiedzmy e, obraz przesłany z National Theatre w Londynie. Niemniej, kochani, jeżeli wrócimy do Zemsty, to zauważcie, że mamy cztery akty, w których bardzo dużo się dzieje i być może właściwie to troszeczkę zniechęca czytelnika do wracania do szczegółów tej akcji, a niepotrzebnie, bo jeżeli sobie tak zbierzemy, to zobaczymy, że de facto ta duża liczba wydarzeń ma w jakiś sposób powiedzieć nam, pokazać nam, z jakimi charakterami mamy do czynienia, a te dwa najważniejsze charaktery, czyli Rejent Milczek oraz Cześnik Raptusiewicz, zostały ze sobą zestawione na zasadzie kontrastu. Tak jak ogień różni się od wody i biały od czarnego, tak Cześnik Raptusiewicz, nazwisko znaczące, różni się od rejenta Milczka, również nazwisko znaczące.
Jeden z nich jest bardzo gwałtowny, skory do gniewu, dynamiczny, chociaż to wielki patriota. Mówię tutaj o Cześniku Raptusiewiczu. Niemniej, moi drodzy, przeciwnym, jego przeciwnikiem w tym dziwnym i zabawnym sporze jest Rejent Milczek, szlachcic, który raczej, jak nazwisko wskazuje, jest małomówny, zamknięty w sobie i śmiertelnie poważny, ale w trakcie akcji tej komedii ujawnia nam swoje bardzo niedobre cechy, do których ja tutaj wrócę przy omawianiu poszczególnych okoliczności. Niemniej, moi drodzy, w tle tego sporu o mur graniczny, w zasadzie o dziurę w murze granicznym, jest jeszcze inny spór, bardziej ambicjonalny i związany z czymś, co zawsze ludzi ze sobą jest w stanie poróżnić, mianowicie pieniędzmi, a konkretnie majątkiem. To jest też jeszcze jeden z istotnych tutaj motywów, do których warto wrócić. Czasami, jeżeli wymaga tego nasza praca, na przykład jakaś rozprawka, którą będziemy pisać. No bo jak to wszystko się, proszę Państwa, zaczyna? Cześnik Raptusiewicz jest mężczyzną, nazwijmy to, w sile wieku. No i oczywiście posiada część zamku, o którym tutaj mowa. I Cześnik Raptusiewicz, no cóż, jest człowiekiem, który również bardzo lubi pieniądze i myśli, że posiada je pewna wdowa Podstolina. Planuje więc się z Podstoliną ożenić, ale myliłby się ten, kto by uważał, że jest to podyktowane głębokim uczuciem do e, dojrzałej wdowy. Nie, jest to jakby wynik jego kalkulacji i wyrachowania, bowiem słyszał, że ma ona bardzo dużo pieniędzy. Wysyła więc do niej swojego sługę Papkina. No właśnie, kim jest Józef Papkin? Tutaj, moi drodzy, mam nadzieję, że to na języku polskim często było tłumaczone. To jest zubożały szlachcic, który jest takim chwalipiętą, w zasadzie samochwałą, ale korzysta z gościnności Cześnika na jego zamku. Otóż w okresie staropolskim tak się zdarzało, proszę Państwa, że niekiedy ci nieco mniej zamożni, gorzej sytuowani szlachcice korzystali po prostu z gościnności tych lepiej sytuowanych i zostawali nieraz jako ich rezydenci przez bardzo długi okres w ich włościach, w ich posiadłościach. No właśnie stąd się wzięło to słynne hasło o staropolskiej gościnności, prawda? To nie to, co dzisiaj, że krewni przyjadą do nas z wizytą na tydzień i jesteśmy tym zmęczeni i mamy serdecznie dosyć. Proszę Państwa, to się nieraz rozciągało na całe lata. W każdym razie Józef Papkin na polecenie Cześnika o planach matrymonialnych informuje Podstolinę, która się ochoczo zgadza. Ona też, proszę Państwa, kieruje się już nie tyle sentymentem, ile wyrachowaniem, bowiem jest świadoma, że no cóż, w tym wieku, w którym się znajduje, bez wsparcia ze strony męża, no grozi jej ogromna bieda i duże kłopoty na starość. Pamiętajcie wówczas, że kobieta która jakby nie przebywała w majątku męża, nie dysponowała żadnym majątkiem i była pozbawiona opieki męskiej, no rzeczywiście była skazana na bardzo okrutny los. Takie było prawo w tamtym okresie. I um, oczywiście ona się chętnie na to zgadza. Tymczasem rejent Milczek na złość niejako Cześnikowi wynajmuje e, murarzy, którzy mają zrobić porządek z dziurą w murze granicznym. I pewnie nie dostrzegacie w tym niczego zdrożnego. Bardzo dobrze, sąsiad po prostu remontuje mur graniczny i fajnie. Ale pomyślcie sobie teraz z punktu widzenia starej polskiej szlachty. Ktoś robi coś bez pytania was o zgodę, bez konsultacji z wami, bez waszego pozwolenia, a tymczasem wy sobie do tego rościcie jakieś prawo własności. No i rzecz jasna, to Cześnika straszliwie wścieka. Wysyła tam Papkina po raz kolejny, każe mu oczywiście um, poturbować, prawda, pobić tych um, razem ze sługami, pobić tych murarzy. Dochodzi do pijatyki, w czasie której oczywiście Papkin patrzy sobie gdzieś z daleka, bo to jest ogromny tchórz, proszę państwa. Ale syn rejenta, Wacław, wykorzystuje okazję, żeby niejako um, poddać się w niewolę Papkinowi i dzięki temu trafić na tą część zamku, w której przebywa Cześnik. Dlaczego, kochani? Bo Cześnik ma wychowanicę, jest stryjem niejakiej Klary, a Wacław i Klara to jest para, która wbrew tej sąsiedzkiej nienawiści obydwu panów bardzo się kocha i oni bardzo by chcieli ze sobą być. Ale skoro stryj Klary i ojciec Wacława tak bardzo serdecznie się nienawidzą, no to rzeczywiście to jest miłość z wielkimi przeszkodami. No, rzecz jasna, Wacław, będąc już u Cześnika, próbuje namówić go do zgody z rejentem, ale oczywiście niestety nie jest to w żaden sposób wykonalne. Wacław też zwierza się Papkinowi ze swoich planów co do Klary, a Józef Papkin, czując pismo nosem, postanawia się Klarze oświadczyć. No cóż, Klara nie mówi mu wprost, że nie jest zainteresowana, ale żąda od niego niewykonalnej czynności. To są już te słynne już słowa: jeśli nie chcesz mojej zguby krokodyla, daj mi luby. Oczywiście Klara robi to z pełnym rozbawieniem, a Papkin wpada w panikę. No proszę sobie wyobrazić, w jaki sposób nieszczęsny tchórz miałby dostarczyć ukochanej prawdziwego, żywego i pewnie bardzo głodnego aligatora na przykład, albo właśnie krokodyla. W każdym razie, proszę Państwa, rzecz jasna, awantura, ta waśń sąsiedzka trwa w najlepsze. No i oczywiście Cześnik wyzywa rejenta na pojedynek, prawda, ponieważ no tak go dotkliwie uraził tym, co się tutaj wyprawia. No rejent Milczek w żaden sposób nie pozostaje dłużny. Przygotowuje pismo, takie sądowe pismo, prawda, z chęcią oczywiście takiej walki sądowej, która miałaby się toczyć z Cześnikiem.
Tymczasem jego syn Wacław prosi go o zgodę na ślub z Klarą. No, rzecz jasna, Raptusiewicz się na to nie zgadza, a wręcz postanawia się zemścić na Cześniku. No i oczywiście postanawia ożenić syna. Z kim? Z Podstoliną. Podstolina znowu się zgadza, no bo oczywiście dla niej to jest, tak jak powiedziałam, szansa na pewną przyszłość yy, i na to, że po prostu nie zginie z głodu, nie będzie cierpiała żadnej biedy. Ale jak widzicie, cała ta sytuacja się jeszcze bardziej gmatwa, jeszcze bardziej się to wszystko oczywiście plącze. No i rzecz jasna, Cześnik przygotowuje się zupełnie nieświadom w czwartym akcie do ślubu z Podstoliną. Tymczasem Papkin go uświadamia, że rejent jednak postanowił go ubiec i postanowił mu w tym przeszkodzić. Wściekły, rozgniewany Cześnik dyktuje swojemu słudze Dyndalskiemu taki list, który, proszę Państwa, <clears throat> rzekomo Klara napisała do Wacława z wyznaniem miłości, żeby zwabić Wacława do siebie na zamek z powrotem i następnie podstępnie, żeby zemścić się na nie, znienawidzonym sąsiedzie, o, sprawić, że ta para zostanie pobłogosławiona. No i oczywiście tutaj będzie miał miejsce ślub. Cześnik wprowadza ten plan w życie, kiedy na jego zamku zjawia się rejent, żądając satysfakcji, bo przecież miał się odbyć pojedynek i tu dowiaduje się szokującej wiadomości, że Wacław i Klara są już małżeństwem. I pewnie skończyłoby się to jeszcze większą awanturą, gdyby nie to, że nagle okazuje się, iż dziedziczką tej słynnej fortuny, o którą podejrzewano cały czas Podstolinę w momencie zawarcia związku małżeńskiego, yy, staje się właśnie Klara. No i to uspokaja rejenta, bo widzi, że syn się dosyć bogato ożenił, to również i dla niego jest pewna przyszłość. No i rzecz jasna, ta wiadomość godzi zwaśnione strony. Wspominałam na początku, że Zemsta jest komedią zarówno sytuacyjną charakterów, jak i właśnie komedią, która opiera się także na zabawnych słowach. Jeśli chodzi o komedię charakterów, to myślę, że same dwa charaktery głównych bohaterów, który, którzy są jak ogień i woda, więc Raptusiewicz i Milczek, no to jest właśnie to zderzenie charakterologiczne. Nasi bohaterowie bowiem kłócą się o dziurę w murze, proszę Państwa. Ale to też jest taki śmiech czasami gorzki, jeżeli uświadomimy sobie, że faktycznie szlachta żyjąca w tamtym okresie potrafiła się o takie bzdury ze sobą kłócić przez wiele lat na całe życie, zamiast dojść do jakiegoś wniosku. No i oczywiście zamiast dojść do porozumienia, potrafili się latami ciągać po sądach. Niestety to słynne pieniactwo sarmackiej szlachty, o sarmatach będziecie uczyli się na historii, dawało się we znaki wszystkim.
Z kolei jednak widzimy tutaj, że ten wątek e, miłości pomiędzy Wacławem i Klarą, miłości z przeszkodami, kończy się bardzo dobrze. Jeśli chodzi o komedię sytuacyjną, moi drodzy, no to zobaczcie samą tę sytuację, kiedy dochodzi do tej bójki z murarzami, a Papkin, który miał tam być najważniejszym, najbardziej wrogim przeciwnikiem, chowa się przerażony oczywiście za murem, no i później przyznaje sobie wszelkie zasługi, a już na pewno to, że upolował jeńca, czyli na tego Wacława, prawda? No i oczywiście komedia słowna, no, no samo dyktowanie listu e, Dyndalskiemu, prawda, te słynne e, słowa, które padają, czy też e, porzekadła na przykład rejenta Milczka, że e, niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Pamiętajcie bowiem, że Rejent Milczek jest taką osobą fałszywie pobożną. Powiedziałam na początku tej lekcji, że ja jeszcze wrócę do tego, że to jest taki troszeczkę charakter podszyty fałszem. Pobożny, spokojny, niewadzący nikomu, nagle okazuje się bardzo mściwy, jest zdolny do poświadczenia nieprawdy, na przykład w tym pozwie sądowym. I z zemsty, moi drodzy, z zemsty jest gotów zapieczętować przyszłość własnego syna, żeniąc go właśnie z Podstoliną, zupełnie nie patrząc na to, czy synowi będzie dobrze, czy on jest szczęśliwy, czy on tego chce. Chodzi wyłącznie o zemstę. No nie jest to najmilszy rodzaj ludzi, z którymi możemy mieć do czynienia. Raczej świadczy to o jego wadach, ale zobaczcie, że te wszystkie wady i słabości ludzkiego charakteru zostały tutaj na pewno w pewien sposób wyolbrzymione i przerysowane, bo tak jak mówię, to jest komedia. Ale warto na to zwrócić uwagę, chociażby z tego powodu, moi drodzy, że często musicie pisać na przykład rozprawki um, o różnego rodzaju sytuacjach takich życiowych, o ludzkich emocjach, o podejmowanych decyzjach. I nie wiem, dlaczego omijacie szerokim łukiem zemstę w tych swoich rozprawkach. Może dlatego, że utwór wydaje się Wam stary, skostniały, nieciekawy, ale z drugiej strony, jeżeli Państwo wezmą pod uwagę sam fakt, że jest to komedia wprawdzie osadzona w realiach odległych od Was, realiach szlachty tamtego okresu, ale pokazująca zasadniczo to, co się nie zmienia od wieków, że ludzkie słabości stają się przyczyną różnego rodzaju nieraz może i zabawnych, ale czasami bardzo niebezpiecznych konfliktów, że miłość jest jednak tym uczuciem, które zwycięża wszystko. No i oczywiście, że spory mogą dotyczyć nieraz bardzo zabawnych sytuacji i są zupełnie niepotrzebne, to zemsta będzie jak znalazł. Zachęcam Was tym samym, żebyście wrócili w swoich powtórkach do tego cudownego, ponadczasowego utworu i pamiętali, że czytanie tekstu dramatycznego może być wspaniałą przygodą. Trzeba tylko podejść do tego odpowiednio i wiedzieć, że każdy dialog i każdy monolog jest skarbnicą informacji o bohaterach, o przesłaniu danego utworu, o pewnych opiniach, wartościach, uczuciach, emocjach i na pewno będzie dla Was bardzo ciekawe. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia za tydzień.